Lecimy dalej z testowaniem chłodzeń od Tcomas. Dzisiaj wlatuje chłodzenie A I O.
Tcomas L E dwieście trzysta sześćdziesiąt milimetrów to jedno z bardziej budżetowych rozwiązań tego producenta. Chłodzenie wodne wycenione jest na czterysta trzydzieści dziewięć złotych, co jest przystępną wyceną jak na A I O. Występuje w białym oraz czarnym kolorze. Egzemplarz, który mam Wam do zaprezentowania, jest czarnego koloru i zanim go omówię, wspomnę o jego kompatybilności, która w przypadku Intela to L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden oraz tysiąc siedemset, czyli nie ma wsparcia pod L G A tysiąc dwieście oraz sto piętnaście X. A podejrzewam, że znalazłoby się sporo chętnych na to A I O właśnie na te platformy. W przypadku A M D wspierane jest A M cztery oraz A M pięć.
W tym oto pudełeczku umieszczono wszelkie, e, z-, cały zestaw montażowy do tego chłodzenia i mi osobiście bardzo szkoda, że zabrakło roz-, rozdzielenia tego zestawu na A M D Intela, co zdecydowanie ułatwiłoby proces montażu. Szczególnie, że jeden element, który używamy do A M D Intela, jest bardzo zbliżony, a nie możemy go pomylić, bo, bo, bo po prostu będzie zły montaż, tak? Po prostu jeden pasuje do A M D, drugi do Intela, no to a my, ym, a różnią się naprawdę bardzo mało i trzeba się przyglądać, więc zabrakłoby zwyk-, zabrakło mi zwykłego chociażby oznaczenia na, e, folijkach, które są w środku, że A M D, Intel lub po prostu zwykłej segregacji w jakiś woreczek strunowy A M D, Intel, e, byłoby, e, bardziej spoko.
Aluminiowy radiator ma wymiary trzysta dziewięćdziesiąt cztery na sto dziewiętnaście i dwie dziesiąte na dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte milimetra. Wszystkie finy są prościutkie, nawet nie zauważyłem jednego maleńkiego skrzywienia. Na boku chłodnicy widoczny jest logotyp producenta. Do chłodnicy są już domyślnie, e, przykręcone wentylatory, które wyglądają identycznie jak ten, e, w chłodzeniu powietrznym, który ostatnio recenzowałem. Jest ich trzy sztuki, sto dwadzieścia milimetrów każdy i grubość trzydzieści milimetrów. Obracać się mogą z prędkością od sześćset pięćdziesiąt do dwa tysiące pięćset R P M. Wentylatory są już fabrycznie złączone i zasilamy je tylko jedną wtyczką, co ułatwia proces montażu. Oczywiście mają podświetlenie R G B. Natomiast węże biegnące do blokopompki są w oflocie i są dosyć elastyczne.
Blokopompka w tym chłodzeniu, e, posiada odczepiany blok, natomiast sam design jej, e, bardzo mi się kojarzy z, no właśnie, kojarzy mi się z jakimś A I O od Asusa, chyba z serii R O G, jeśli się nie mylę, ale szukałem, szukałem i nie mogłem znaleźć konkretnego A I O, więc jeśli Wam się kojarzy, nasuwa konkretny model, z czym mogło mi się kojarzyć lub Wam się kojarzy z czym, e, to śmiało napiszcie w komentarzu, e, może właśnie będzie też to, e, co mi chodziło po głowie.
Blokopompka również jest podświetlana, ale co najciekawsze, blok mocowany jest na magnes i bardzo łatwo możemy go zdjąć. Polecam to zrobić na czas montażu i ewentualnego demontażu chłodzenia. Pod nim zauważymy P C B, które wygląda bardzo elegancko i tego zupełnie bym się nie spodziewał po rozpakowaniu i pierwszym uruchomieniu chłodzenia, bo te złote elementy, jak widać, to taka imitacja złota. P C B poprzedzone zostało właśnie tym odczepianym elementem, który składa się ze szkła, następnie z przewodnika światła, który je nam ładnie rozprasza, następnie przyciemnione szkło i na końcu tego jest ten główny element, który widzimy już po zamontowaniu całego chłodzenia, wykonany z aluminium. Jego wymiary to dziewięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych na dziewięćdziesiąt dwa na sześćdziesiąt sześć i jedna dziesiąta milimetra.
Gdyby Was to interesowało, to producent chwali się również modelem zastosowanej pompki w tym chłodzeniu, z czym się jeszcze nie spotkałem w oficjalnej, jakby dokumentacji czy specyfikacji technicznej i tutaj zastosowano Martech X sześć M.
Na część stykową z procesorem została już wstępnie nałożona pasta termoprzewodząca w formie logotypu producenta. Jako że chłodzenie ma świecidełka i producent nie dodaje żadnego kontrolera w zestawie, to podpiąłem je pod kontroler zastosowany w obudowie Silver Monkey X-Crate i zsynchronizowałem podświetlenie razem z obudową.
Pogadali o chłodzeniu, teraz trzeba zobaczyć, jakie wyszły wyniki testu.
Ustawiając je na pięćdziesiąt procent możliwości, uzyskałem deltę na poziomie nieco ponad czterdziestu ośmiu stopni, co dało najlepszy wynik w zestawieniu spośród wszystkich sprawdzonych przeze mnie chłodzeń wodnych. Jest to nieco ponad jeden stopień lepiej od A I O od N Z X T, które na premierę było wycenione na tysiąc dwieście złotych, więc jak na chłodzenie, no za jedną trzecią ceny jest nawet nieźle. Podobnie jednak jak w przypadku coolera powietrznego, poziom głośności nie jest już tak dobry i na tle konkurencji wypada słabo, bo znajduje się na ostatnim miejscu i przegrywa nawet z A I O od Dark Flasha, ale uwaga, teraz będzie nieco ciekawiej. Ustawiając chłodzenie na sto procent mamy blisko czterdzieści cztery i pół stopnia delty, co jest tylko jeden stopień mniej od N Z X T, ale praca A I O generowała ogromny hałas, bo na poziomie blisko pięćdziesięciu sześciu decybeli. Nigdy nie spotkałem się z tak głośnym coolerem, tak swoją drogą, ale jeśli skorzystamy z sugestii producenta ze strony internetowej i ustawimy A I O na siedemdziesiąt procent możliwości, to stracimy jakiś jeden, góra półtora stopnia względem normalnej wydajności na maksymalnych obrotach, ale kultura pracy będzie już jak standardowego A I O i teraz widzicie, jak to właśnie wygląda.
Jak mogę podsumować, e, tą recenzję i ten produkt? Z pewnością chłodzenie wydajne, dobrze wypadło w testach, ale nie opłaca się go nastawiać na sto procent i warto ograniczyć sobie jego pracę do jakichś okolic siedemdziesięciu procent, co pokazywałem wcześniej, że wtedy chłodzenie, mm, jest zdecydowanie cichsze, e, a, e, różnica w temperaturze jakieś jeden, półtora stopnia, więc gra nie wa-, nie warta świeczki moim zdaniem. E, Na co mogę ponarzekać? Mogę ponarzekać na, e, brak podzielenia tych elementów montażowych na A M D Intela, o czym już wspominałem. Mogę ponarzekać na brak wsparcia na L G A tysiąc dwieście oraz sto piętnaście X, a także, mm, kolejna sprawa jest taka, że, e, nie ma żadnego kontrolera R G B, więc jeśli nie, może, nie macie takiego lub nie macie wtyczki odpowiedniej na płycie głównej, no to będziecie musieli dodatkowo się w taki wyposażyć, bo po prostu, e, podświetlenie Wam nie będzie, e, działać. Mm, co jeszcze ciekawego? Na pewno na plus do, bardzo dobra jakość wykonania tego chłodzenia. E, to nie ulega wątpliwości, wydajność, tak jak wcześniej wspomniałem, niezła. No i jeszcze chciałoby się rzecz, rzec, e, design, ale to jest taka kwestia gustu raczej, więc jeśli Wam się podoba, e, no to spoko. A jeśli Wam się podobał ten materiał, no to zachęcam do lajkacza i subskrybera, a również, e, jeśli interesują Was chłodzenia czy chociażby produkty tej marki, no to zachęcam do zerknięcia na film, em, z chł-, testu chłodzenia powietrznego marki Tcomas.